Mamy kolejny wyścig sztafetowy.
Ale ona technicznie ma pięknie. Oj, zdecydowanie. Tego polotu ma pięknie.
No i nareszcie mogę coś powiedzieć o kibicach U K S Derby sto trzydzieści siedem Łódź, którzy zawsze o sobie dają znać i gorąco dopingują swoich podopiecznych. Dziękuję bardzo, również wam was pozdrawiam, życzę mocnych gardeł, no i jeszcze żebyście się wyrwali na ostatnie minuty tego wyścigu. W tym wyścigu na prowadzeniu zespół Piaseczna. I nadal na prowadzeniu zespół Piaseczna, w którym to zespole na ostatniej zmianie po której popłynie trener Gabryś, a stawka tego wyścigu jest duża. Gabryś, pamiętaj, mierzymy czas. Nadal Piaseczno na prowadzeniu.
No i uwaga, uwaga, teraz najmocniejszy punkt zespołu z Piaseczna szykuje się do startu ze wsparciem trenerów i publiczności. Trener Gabryś, możesz na nas liczyć. I ogień poszedł. Trener Gabryś, M K S Piaseczno, dynamika, proszę spojrzeć, co za fantastyczna praca nóg. Na bezdechu ciśnie. No, wygląda to całkiem nieźle. dwadzieścia pięć czterdzieści dwie setne. No naprawdę, pozazdrościć takiej dyspozycji.